W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób za pomocą programu komputerowego skonfigurować moduł przycisk bezpośredniego wybierania w połączeniu z centralą serii C D N P osiem. Aby to zrobić, no to standardowo musimy uruchomić odpowiedni program. Do konfiguracji tego typu modułów używamy pro-, programu ModXNP, który oczywiście jest do pobrania za darmo u nas na stronie. Kiedy już go pobierzemy i uruchomimy, w pierwszej kolejności klikamy Odczytaj ustawienia. Jak sami widzicie, ja tutaj mam użyty moduł dwuprzyciskowy i po odczycie ustawień program automatycznie nam podświetli moduł, który odczytał. W tym przypadku jest to dwa N P. Gdybyśmy przy-, używali na przykład dziesięć N P, no to tutaj podświetlone by było inne pole. No i jeżeli chcemy zmienić sobie, do jakiego, na jaki adres ma nam dzwonić przycisk, który naciśniemy, to po prostu musimy zmienić sobie tutaj to w tym miejscu. W standardzie przyciski są zaprogramowane od jedynki w górę, właśnie licząc od dołu, rosnąco w górę. W przypadku modułu do serii Familio zaczyna się to od siódemki, ponieważ Familio może być maksymalnie sześcioprzyciskowe, dlatego moduł jest traktowany jako rozszerzenie, więc jest od siódemki w górę. No i teraz jeżeli chcemy to sobie zmienić, załóżmy, że dolny zmienimy sobie na ósemkę, a dolny niech nam dzwoni na jedynkę. Po zmianie ustawień klikamy zapisz ustawienia. Mamy komunikat, że dane zostały zapisane. No i teraz sobie sprawdźmy, jak działa. Wcześniej na dole miałem jedynkę, teraz mam jedynkę do góry. Unifon zapro-, ma ustawiony adres fizyczny jeden i sobie na niego zadzwonimy. Naciskamy przycisk. Na panelu widzimy, że dzwoni pod adres jeden i Unifon nam się odzywa. Jeżeli chodzi o konfigurację przycisków, no to by było na tyle.